I my nie potrzebujemy pięknych słów dzisiaj. My potrzebujemy dzisiaj twardych gwarancji bezpieczeństwa, a więc jasnego i wyraźnego powiedzenia: artykuł piąty obowiązuje i to jest pakt napisany krwią i zbrojenia czy uzbrojenie, na które my wydajemy tyle, będzie do Polski płynąć w takim tempie, w jakim Polska tego potrzebuje. Bo tego mamy prawo oczekiwać od naszych aliantów, żeby rozumieli złożoność naszej sytuacji. My jesteśmy dzisiaj rubieżą NATO. Jesteśmy tym krajem, który tak naprawdę bierze na siebie całą tę presję, która, która z tego wschodniego imperium zła płynie, a więc tu powinien być jasny komunikat. No i jeszcze jedną rzecz generał Kellogg powinien usłyszeć, że my ze Stanami Zjednoczonymi zawsze dzieliliśmy wartości. To był, to jest oś naszej wyjątkowej transatlantyckiej relacji. Wolność, Kazimierz Pułaski, Tadeusz Kościuszko, Konstytucja Stanów Zjednoczonych, Konstytucja trzeciego maja. Elementarną rzeczą w tych wspólnym fundamencie wartości jest to, że mówimy nic o nas bez nas, a więc nie może być żadnych rozmów pokojowych o Ukrainie bez udziału Ukrainy, żadnej nowej Jałty, żadnego nowego Monachium i żadnej nowej naiwności, panowie, bo był już jeden premier Wielkiej Brytanii, który w trzydziestym ósmym roku, wracając z Monachium, obwieścił swojemu narodowi: przywiozłem wam pokój. Wiadomo, ile czasu upłynęło od tej deklaracji do bombardowań Londynu, więc my naprawdę nie musimy odkrywać dzisiaj koła, tylko wyciągnąć wnioski z historii.
Polub, skomentuj, udostępnij.